Dźwięk kroków echował korytarzami z marmuru w rezydencji Montenegro. Była noc, a Cezar był sam. Stary zegar na ścianie wskazywał 3:00 nad ranem, tik-tak stanowczy jak przypomnienie, że czas nie czekał na nikogo, nawet na mężczyzn, którzy wierzyli, że go kontrolują. Na biurku w gabinecie porozrzucane kontrakty, otwarte teczki i kieliszek whisky nietknięty opowiadały historię mężczyzny przyzwyczajonego do wygrywania, ale który po raz pierwszy nie wiedział, co robić. Stracił coś cenniejszego niż jego interesy – Laurę, 10-letnią córkę, która kiedyś uśmiechała się słodko, teraz odmawiała spojrzenia na niego. Od kiedy Helena odeszła tajemniczo 6 miesięcy temu, dom, który kiedyś emanował harmonią, stał się grobowcem ciszy. Milioner znany z bezwzględności w biznesie stał się więźniem własnych decyzji. Helena, niania, która uratowała jego córkę i później okazała się częścią najbardziej bolesnej przeszłości rodziny, zniknęła bez śladu po pożarze, który prawie wszystko zniszczył. Policja stwierdziła, że przeżyła, ale potem zniknęła. Cezar nie chciał wierzyć, że go porzuciła, ale strach przed ponownym oszukaniem go pożerał. Telefon zadzwonił, przerywając ciszę. To był Marcio, jego adwokat. Cezar, musisz przyjechać do szpitala Beneficencja. Jest coś, co musisz zobaczyć. Cezar włożył płaszcz, wziął klucze do samochodu i wyszedł w pośpiechu. Miasto spało pod drobną mrzawką. Kiedy dotarł, Marcio czekał przy wejściu. Co się stało? Zapytał Cezar. Znaleźli Helenę. Adwokat wziął głęboki oddech. Żyje, ale w poważnym stanie. Została znaleziona nieprzytomna w pobliżu sierocińca na prowincji. Cezar poczuł, jak serce mu przyspiesza. Obraz jej wrócił jak stara rana. Kobieta w niebieskim uniformie, słodkie spojrzenie, cicha odwaga. Powiedziała coś? Zapytał. Tylko jedno słowo przed omdleniem. Laura. Cezar wszedł do pokoju. Helena była blada, podłączona do aparatury, twarz posiniaczona, ale wciąż z tą samą spokojną aurą, której nigdy nie zapomniał. Lekarka wyjaśniła, że padła ofiarą próby porwania. Najwyraźniej prowadziła własne śledztwo, kiedy została zaatakowana. Milioner stał obok łóżka, obserwując, jak kropla po kropli spływa serum. Dlaczego wróciłaś, Heleno? Wymruczał. I dlaczego odeszłaś bez pożegnania? Godziny później Helena obudziła się. Oczy otworzyły się powoli i przez chwilę wydawała się zdezorientowana. Kiedy zobaczyła Cezara, spłynęła łza. Laura, wyszeptała. Oni pójdą po nią. Cezar pochylił się zaniepokojony. O czym mówisz? Kto pójdzie po Laurę? Helena oddychała z trudem.
Pożar to nie był koniec. Jest ktoś, kto przeżył. Zanim zdążyła powiedzieć więcej, znów zemdlała. W kolejnych dniach Helena pozostała w szpitalu. Cezar nie oddalił się ani na minutę od szpitala. Po raz pierwszy Imperium Montenegro zeszło na drugi plan. Marcia, jego sekretarka, zarządzała interesami zdalnie. Tymczasem Laura zaczęła mieć koszmary. Dziewczynka budziła się krzycząc w środku nocy, mówiąc, że słyszy głosy wołające jej imię. Tatusiu, ktoś stoi przy oknie i mnie obserwuje, mówiła drżąca. Cezar próbował ukryć zmartwienie, ale coś w nim wiedziało. To nie wyobraźnia. Kiedy Helena obudziła się po raz drugi, wydawała się silniejsza. Poprosiła o rozmowę z Cezarem na osobności. Muszę ci powiedzieć całą prawdę, powiedziała. Ten pożar lata temu nie zabił tylko twojej żony. Został wywołany przez kogoś z własnej rodziny Montenegro. To niemożliwe, odpowiedział Cezar niedowierzający. Wszyscy zaangażowani zostali już zbadani. Helena pokręciła głową. Nie wszyscy. Był mężczyzna, ukryty wspólnik firmy, który finansował pracę i kontrolował część akcji bez oficjalnego pojawiania się. Nazywa się Raul Mendonça. Cezar był w szoku. Raul, ale ten człowiek zmarł 10 lat temu. Tak wszyscy wierzą. Helena pokazała pomiętą kopertę. W środku było niedawne zdjęcie mężczyzny identycznego z Raulem, wychodzącego z czarnego samochodu. Żyje. I chce tego, co zostało z majątku Montenegro. Krew Cezara zamarzła. Raul był jego mentorem w biznesie. Mężczyzną, który nauczył go wszystkiego i zdradził, próbując przejąć kontrolę nad firmą lata temu. Cezar wierzył, że zginął w wypadku łodzi. Teraz wszystko miało sens. Pożar, groźby, zniknięcie Heleny. Dlaczego nie powiedziałaś mi wcześniej? Zapytał napięty. Bo potrzebowałam dowodów, a kiedy się do nich zbliżyłam, próbowali mnie zabić. Cezar wziął głęboki oddech. Powiedziałaś, że Laura jest w niebezpieczeństwie. Raul wie, że dziewczynka jest bezpośrednią spadkobierczynią akcji kontrolujących firmę. Potrzebuje jej, by zalegalizować transfer majątku. Bez wahania Cezar podjął decyzję. Ochronimy ją. Tej nocy zabrał Laurę i Helenę do wiejskiego domu rodziny, na prowincji. Tam, wśród winnic i gór, czas wydawał się zawieszony. Helena powoli wracała do zdrowia, a Laura znów zaczęła się uśmiechać. Po raz pierwszy Cezar poczuł pokój, który zapomniał, że istnieje. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło za wzgórzami, Helena i Cezar zostali sami na werandzie.
Wciąż myślisz, że pieniądze rozwiązują wszystko, Cezar? Zapytała z lekkim uśmiechem. Pieniądze kupują tylko ciszę. Nigdy nie przywróciły tego, co straciłem. Więc może nadszedł czas, by nauczyć się słuchać, co cisza próbuje powiedzieć. Jej słowa go rozbroiły. W Helenie była inna siła, coś między bólem a wiarą. Zrozumiał, że mimo wszystko wciąż ją kocha. Ale spokój nie trwał długo. 2 dni później jeden z ochroniarzy przyniósł kopertę zostawioną przy bramie farmy. W środku zdjęcie Laury śpiącej i liścik: Możesz uciekać, ale przeszłość zawsze znajduje tych, którzy się jej boją. Helena zbladła. To on. Cezar wziął telefon i zadzwonił do Marcia. Chcę, żebyś śledził wszystkie ruchy Raula Mendonsy. Użyj kontaktów, zapłać ile trzeba. Czekając na odpowiedzi, zaczął sam badać. Odkrył, że Raul używał sieci fikcyjnych firm do prania pieniędzy. Jedna z nich, Mendonça Participações, niedawno kupiła akcje Montenegro S.A. w imieniu osób trzecich. Zamach stanu był w toku. Tej samej nocy Cezar zwołał pilne spotkanie rady firmy przez wideokonferencję. Jest zdrajca wśród nas, powiedział, a kiedy go odkryje, nie będzie przebaczenia. Tymczasem Helena opiekowała się Laurą, próbując utrzymać normalną rutynę. Czytała historię przed snem, przygotowywała herbatę i spacerowała po ogrodzie. Ale strach ich nie opuszczał. Pewnego zimnego ranka Helena obudziła się na dźwięk opon na drodze. Dwa czarne samochody zaparkowały przed domem. Pobiegła do pokoju Laury i ukryła ją w szafie. Nie hałasuj, kochanie. Drzwi wejściowe zostały wyważone. Uzbrojeni mężczyźni wtargnęli do holu. Helena próbowała uciec tylnym wyjściem, ale została otoczona. Lider, mężczyzna w szarym garniturze, blizna na policzku, uśmiechnął się. Szef kazał przyprowadzić dziewczynkę. Zanim zdążyła zareagować, Cezar pojawił się na schodach ze starą strzelbą w rękach. Jeśli zrobią krok dalej, strzelę. Konfrontacja trwała sekundy, ale wydawała się wiecznością. Jeden z oprychów próbował ruszyć i został draśnięty. Inni cofnęli się. Helena wykorzystała moment, by uciec bokiem domu i wezwać policję. Minuty później syreny przecięły ciszę pola. Napastnicy uciekli. Cezar przytulił drżącą Laurę. Nigdy więcej nie pozwolę nikomu was tknąć. Ale Helena wiedziała. To był tylko początek. Raul Mendonça wrócił i tym razem nie spocznie, póki nie zniszczy wszystkiego, co Cezar kocha. Przez tygodnie wiejski dom pozostawał otoczony przez wynajętych ochroniarzy. Mimo pozornego spokoju Cezar wiedział, że jest obserwowany.
Kamery bezpieczeństwa uchwyciły drony krążące nad posiadłością w nocy. Raul Mendonça nie tylko żył, grał z cierpliwością, czekając na właściwy moment ataku. Podczas gdy Helena wracała do zdrowia, Cezar zanurzał się w starych dokumentach firmy. Każdy arkusz, każdy kontrakt, każdy podpis był potencjalną wskazówką. Tak znalazł coś, co go zamroziło. W raporcie z 2015 roku był zapis transakcji bankowej podpisanej przez Marcia, jego zaufanego adwokata. Tego samego mężczyznę, który zaalarmował go o Helenie w szpitalu. Przez chwilę ziemia wydawała się znikać pod jego stopami. Marcio zawsze był u jego boku, w zyskach, kryzysach, bataliach sądowych. Jeśli był zamieszany, oznaczało to, że Raul miał szpiega w domu przez cały czas. Cezar wziął głęboki oddech. Musiał potwierdzić przed działaniem. Zaprosił Marcia na kolację na farmie, udając normalność. Helena podejrzewała. Dlaczego go wezwałeś? Zapytała, podczas gdy Cezar poprawiał marynarkę. Bo czasem najniebezpieczniejszy wróg to ten, który nazywa cię przyjacielem. Kolacja zaczęła się uprzejmie, ale atmosfera szybko zgęstniała. Laura z swoją niewinnością próbowała rozmawiać o szkole. Tatusiu, nauczycielka powiedziała, że odwaga to nie brak strachu, to działanie mimo strachu. Cezar uśmiechnął się. Twoja nauczycielka jest mądrą kobietą. Marcio obserwował wszystko w milczeniu, oczy zimne. Helena nalewała wino, kiedy Cezar zadał fatalne pytanie. Marcio, dlaczego jest przelew na twoje imię na konto powiązane z Mendonça Participações? Adwokat prawie się zakrztusił. Oskarżasz mnie o coś, Cezar? Proszę o wyjaśnienie. Cezar położył na stole kopię wyciągu bankowego. Przez kilka sekund panowała absolutna cisza. Potem Marcio uśmiechnął się, tym rodzajem uśmiechu, który ukrywa więcej niż ujawnia. Naprawdę myślisz, że doszedłeś tu bez pomocy? Raul chce tylko tego, co mu się należy prawem. Helena postąpiła krok naprzód. Co mu się należy? Pomagasz przestępcy zniszczyć dziecko. Dziecko? Zakpił Marcio. Ona jest kluczem do imperium. Raul chce zalegalizować dziedzictwo, które mu skradziono. Cezar wstał powoli. Wyjdź z mojego domu teraz, zanim zapomnę, że kiedyś ci ufałem. Marcio zaśmiał się, ale odszedł. Mimo to groźba wisiała w powietrzu jak cień. Helena zamknęła drzwi i okna, ale w nocy Cezar zobaczył reflektory na drodze. Nie mógł spać. Następnego ranka Helena znalazła list pod drzwiami. Żółtawy papier nosił pieczęć starej kompanii Montenegro. W środku wiadomość napisana ręcznie: spotkajmy się w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. Przyjdź sam, albo ona zapłaci cenę.
Cezar wiedział gdzie. Stary plac budowy kompleksu Aurora, pierwszego przedsięwzięcia firmy, tego samego miejsca pożaru, który zmienił ich życia. Bez powiadamiania Heleny wyjechał przed świtem. Jechał w milczeniu pustymi drogami, serce przyspieszone. Kiedy dotarł, sceneria była upiorna. Ruiny niedokończonego budynku wciąż stały pokryte rdzą i chwastami. Głos echoował w cieniach. Długo ci zajęło, żeby mnie znaleźć, Cezar. Raul Mendonça wyłonił się zza kolumny. Był starszy, ale oczy pozostały twarde i zimne. Myślałem, że nie żyjesz, powiedział Cezar. Umieranie to luksus dla tych, którzy nie skończyli roboty. Raul postąpił krok naprzód. Odebrałeś mi wszystko. Teraz moja kolej. Cezar zachował spokój. Czego chcesz? Chcę moją firmę z powrotem, a do tego potrzebuję prawowitej spadkobierczyni, Laury. Cezar zacisnął pięści. Nie dotkniesz mojej córki. Twojej córki? Raul uśmiechnął się. Helena nigdy ci nie powiedziała prawdy, prawda? Cezar zamarł. O czym mówisz? Dziewczynka nie jest twoją spadkobierczynią, Cezar. Jest wnuczką tego, kogo zniszczyłeś. Helena jest córką kobiety, którą zwolniłeś 20 lat temu. Beatriz Mendonça. Mojej siostry. Świat wydawał się zatrzymać. Cezar zachwiał się. Pamiętał Beatriz, inżynierkę, która denuncjowała nieprawidłowości w kontraktach i została uciszona. To kłamstwo. To prawda, którą wolałeś zapomnieć. Helena dorastała, przysięgając zemstę na matce, ale los ma ironię. Zakochała się we wrogu. Raul wyciągnął kopertę z kieszeni i rzucił na ziemię. W środku akt urodzenia. Helena Santos Mendonça. Cezar cofnął się oszołomiony. Wszystko, w co wierzył, runęło. Wiedziała? Zapytał prawie bez głosu. Oczywiście, że wiedziała, ale w przeciwieństwie do mnie postanowiła ci wybaczyć i za to zapłaci drogo. Raul wyciągnął broń. Oddaj opiekę nad dziewczynką i podpisz transfer firmy, albo ona umrze. Cezar powoli podniósł ręce. A jeśli odmówię? Wtedy wczorajszy pożar wyda się próbą generalną. Strzał echoował, ale nie z broni Raula. Helena wyłoniła się z sterty gruzu z pistoletem w rękach. Wystrzał trafił w ziemię blisko stóp Raula. Opuść broń! Krzyknęła. Nie dotykaj nikogo więcej. Raul odwrócił się zaskoczony. Więc to prawda. Kochasz go. Kocham mężczyznę, który nauczył się zmieniać, ale nie potwora, którego stworzyłeś. Stali twarzą w twarz. Cezar wykorzystał moment i rzucił się na Raula. Była walka, strzały, pył. Kiedy dym opadł, Raul leżał na ziemi ranny.
To na nic, Cezar, wymruczał. Prawda zawsze pobiera swoją cenę. Cezar uklęknął. I jestem gotów zapłacić. Policja przybyła minuty później, prowadzona przez tracker, który Helena ukryła w jego samochodzie. Raul został aresztowany. W szpitalu dni później Helena wciąż była w szoku. Powinnam była powiedzieć wszystko, powiedziała ze łzami w oczach. Myślałam, że ochronię cię przed prawdą, ale tylko naraziłam na niebezpieczeństwo. Cezar wziął jej rękę. Prawda nie niszczy, Heleno. To cisza zabija. Laura weszła do pokoju z bukietem. Tatusiu, mogę zostać z wami? Cezar uśmiechnął się. Zawsze. W kolejnych miesiącach życie wróciło do rytmu, ale nic nie było takie samo. Cezar rozwiązał Montenegro Holdings i założył nową firmę, Instytut Aurora, poświęcony odbudowie społeczności dotkniętych tragediami. Helena objęła dyrekcję społeczną, a Laura stała się symbolem projektu, dziewczynką, która przemieniła strach w nadzieję. Pewnego popołudnia podczas wizyty w jednym z odbudowanych budynków reporterka zapytała Cezara: Panie Montenegro, co sprawiło, że zmienił się pan tak bardzo? Odpowiedział bez wahania. Ból jest ceną ignorancji, a miłość to jedyna inwestycja, która nigdy nie zawodzi. Helena u jego boku dyskretnie ścisnęła mu rękę. Wiatr wiał między nowymi strukturami, jakby każda ściana niosła wspomnienie. Rok później, podczas inauguracji nowej szkoły Beatriz Mendonça, Helena wygłosiła wzruszającą mowę. Ta budowla jest dedykowana kobiecie, która wierzyła w prawdę, nawet gdy świat próbował ją uciszyć. I mężczyźnie, który miał odwagę zacząć od nowa. Cezar obserwował ją z dumą. Nauczył się, że odkupienie nie rodzi się z siły, ale z podatności. Tej nocy oboje spacerowali po oświetlonym dziedzińcu. Wiesz, co mnie najbardziej przeraża, Heleno? Zapytał. Co? Że zajęło mi tyle czasu, by zrozumieć, że bogactwo to możliwość spania z sercem w spokoju. Helena uśmiechnęła się. Więc w końcu jesteś najbogatszym człowiekiem na świecie. Laura przybiegła, śmiejąc się z latarką w rękach. Mamo, tato, chodźcie zobaczyć gwiazdy. Cezar spojrzał w niebo i pomyślał o wszystkim, co stracił i zyskał. Każda blizna, każda strata, każda miłość. Wszystko doprowadziło go tutaj. Przytulił Helenę i Laurę pod księżycem, podczas gdy wiatr szeptał jak stary przyjaciel. Niektóre prawdy palą, ale oczyszczają, a niektóre miłości, nawet spóźnione, ratują to, co wydawało się stracone. Lata później Cezar spacerował, trzymając za rękę Laurę, teraz nastolatkę, korytarzami Instytutu Aurora. Na ścianach zdjęcia odbudowanych rodzin przypominały, ile miłość może uleczyć. Helena obserwowała z daleka, z tym samym spokojnym uśmiechem, co kiedyś. Zmieniłeś świat, tato, powiedziała Laura. Cezar rozejrzał się. Nie, córko, to świat mnie zmienił, dzięki tobie i twojej matce.
Na zewnątrz słońce wschodziło nad miastem, złocąc każde okno. Był to ten sam świt co zawsze, ale dla nich oznaczał nowy początek.